Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w drugim odcinku Sąsiadów z Piekła Rodem dwa. W pierwszy odcinek pojawił się w serii Kto następny? Ty decydujesz i daliście na ten moment, kiedy nagrywam ten odcinek, daliście tam ponad trzydzieści pięć tysięcy lajków, także rozpierdolone totalnie. Oznacza to, że rozpoczynamy serię Sąsiadów z Piekła Rodem dwa. Słuchajcie, jeżeli nie widzieliście poprzedniego odcinka, to sprawdźcie link do playlisty do poprzedniego odcinka znajdziecie w opisie. E, tam tłumaczę mniej więcej, o czym to jest gra, jeżeli nie wiecie, jak można nie wiedzieć, ale jeżeli nie wiecie, to tam mniej więcej to tłumaczę. O, to mogę sobie podglądać, ile czasu jeszcze do końca. E, słuchajcie, ja mówiłem, że będę e, przygotowywał się do tych poziomów, jednakowoż e, na, duża część z was sugerowała, żebym po prostu przechodził to na bieżąco i uczył się tych poziomów na bieżąco, bo to jest ciekawe obserwować jakiś tam e, ciąg e, logiczny, w jaki sposób ja dochodzę do tego, jak poziom należy przejść. Poza tym wtedy moje reakcje będą bardziej naturalne i bardziej śmieszne. Być może. W takim razie rozpoczynajmy trzecią już planszę, która nazywa się Zajęte. Tym razem czeka nas interesująca wyprawa w pobliże chińskiego muru. Sąsiad za wszelką cenę próbuje zwrócić na siebie uwagę Olgi. Wybranka jego serca woli jednak chińską sztukę od niezdarnych zalotów. Woody postara się, żeby tak zostało. Pięć monet do zdobycia na poziomie Zajęte. I czas oto naszego sąsiada tutaj zabić. Łapki w górę! Sąsiedzi z piekła rodem dwa w odcinku Zajęte. Cześć, Woody. Dobra, witamy pana sąsiada Rottweilera, który się zaraz kurwa nie pozbiera. Dobra, on tam próbuje sobie coś gadać. Woody tutaj może torebkę Olgi przeszukać. Co ty możesz stąd wyciągnąć, przyjacielu serdeczny? Pończochy, tak? To są jej duże, ogromne, przepasne. Tak, zgadza się. Tu masz jakieś płonące coś, sos chili, dobra. Pierdolę się tu na górę. Dobra, sąsiad sobie tutaj gada i wyobraża sobie, że jest mądrym człowiekiem. Później idzie tu sobie zrobić kubkę. Dobra, możemy kulę wziąć. Pojemnik ze smarem. <laughs> Kupa jest zawsze śmieszna. Dobra, tu już nic więcej nie mogę. Tu mam jakiś pas z narzędziami, dobra. Dalej idzie sobie przeciąć tutaj melony. Dobrze, że nie agorę, yeah! Kurwa, to taki inside joke trochę. Dobra, i teraz tak, mamy pięć rzeczy. Zapewne na pięć um, sztuczek. I teraz pomyśl tak, czyli możemy na papier toaletowy. Kulę armatnią dajemy na melony. Tutaj chyba dajemy pończochy.
I tutaj powinniśmy coś zrobić, żeby ten obraz mógł mu spaść. Mównica, co my możemy na mównicę zrobić? No to jest chyba po prostu to. No dobra, sprawdźmy. Jeżeli chodzi o to, to tutaj używamy papieru toaletowego, czyli konkarne, tak? I tutaj powinniśmy dźwignię jakoś rozmontować. O kurwa, nie, którędy on idzie? Dobra, nie było tego. <laughs> Jeszcze, właśnie dlatego to był jakiś tam powód, dla którego chciałem e, to robić. Gdzieś tam, gdzieś tam, gdzieś tam, wiecie. Mm, gdzieś tam co? Uczyć, uczyć się poza odcinkami. No ale dobra, nic się nie dzieje. Mam pierdol, pierdol. Pierdol, pierdol. Dobra, teraz już wiem, że na tym, tym, e, na tym będę musiał użyć smaru, żeby to naoliwić. Dobra, damy radę, na spokojnie. Dobra, idziemy teraz tak, w takim razie torebka, to to od razu zaczniemy zostawiać pułapki w takim razie, bo już wszystko będziemy mieć. Dawaj rajstopy. Dawaj, kurwa! Ciabach. Ostre chili, ciabach. Stąd bierzemy kulę armatnią, zakładamy tutaj rajstopy na mównicę. Dokładnie tak, bierz kulę, bierz jego kulę w dłoń i napierdalaj ziom. Tutaj dajemy tak. Tutaj idziemy, on zaraz na rowerku sobie będzie jeździł. Tutaj dajemy chili. Tutaj zbiornik naoliwimy. Mhm, dokładnie tak. Tam już są przygotowane tu jedna, a tu dwie pułapki. I tutaj zaraz przygotujemy trzecią oraz e, tu jedna, druga, tu trzecia, tu będzie czwarta, a tu będzie piąta. Czyli to jest dosyć prosty poziom również. No jeszcze nic mu się nie dzieje, ale za chwileczkę już sąsiad się nieźle przejedzie. <laughs> Ech, dobra, podłóżmy kulę armatnią zamiast melona. I niech sąsiad sobie skona. Pak. I kluczem sobie rozmontujemy rower i niech się dzieje piekło. A tutaj jest prawdziwe piekło, bo to jest piekielny papier toaletowy. Dobra, staniemy sobie tutaj i zobaczmy, co się stanie. Prądnica zapierdala z pełną mocą. Aż się wszyscy teraz pocą. <laughs> Głupi ryj. Na głupi ryj. Dobra, idzie naprawić prądnicę. Olga po kacyce, bo on idzie naprawić prądnicę. Dobra, idzie sobie sąsiado. Pam, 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 pam. Ale to będzie piękne. Pikantny papier toaletowy. Przerobiony zbiornik z ryżem. Ryż go kurwa zasypie na ryj. Idzie wykup. <laughs> Cwelu. Cześć Cwelu. Ryż go zasypał, głupka.
A, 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 a. <laughs> To jest zawsze śmieszne, jakiemu coś się dzieje, dobra. I teraz idzie, będzie świetny, ma ciężkie melony i rozklekotany rower. Te nazwy są zawsze zajebiste. Dobra, to czas na ciężkie melony. To będzie ciężki melon do zgryzienia, panie sąsiad. Yeah! Coś mi spadło, to moneta. To jest głupek. Yeah! <laughs> Głupi ryj dostał. I oto ostatnia sąsiedzka moneta na super rowerze. Halo, przyjaciel. Proszę popedałować trochę. A nie, zakaz pedałowania. O, <laughs> klapka zjadł, halo. Jeb! Ła, bang! Woohoo! Woohoo! Tak jest, kurwa. Bang! Kolejny poziom zrobiony. I następny poziom nazywa się Komu dzwoni gong. Zakuty łeb też się może przydać. Kolejny przystanek przy chińskim murze. Jak łatwo było przewidzieć, sąsiad wkręcił się do grupy turystów, w której jest też Olga. Oczywiście zamierza wykorzystać każdą okazję, by zrobić na niej dobre wrażenie. Już Woody'ego, już Woody'ego w tym głowa, żeby z tych planów nic nie wyszło. Sześć monet do zdobycia na tym poziomie, zaczynajmy w takim razie. Bang, bang, bang! Joe Wood T V przedstawia Sąsiedzi z piekła rodem dwa w odcinku Komu dzwoni gong. Okej, dobra, pamiętam mniej więcej ten poziom. Dobra, sąsiad na początku idzie na rikszy się przejechać, jak widzimy w lewym dolnym rogu. My szybko tutaj misia wygrywamy na automacie i ściągamy jemu gacie, yeah. Dobra, teraz idzie sobie cegłówkę przebić łapą. Dobra, na rikszy pró- o, Olgę próbuje. O, ale silny sąsiad. Ha, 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 zaraz dam prawdziwą cegłówkę. Sfel, dobra, to jest dzieciak, on coś robi. Dobra, tu idzie, tu idzie. Tu mamy jakieś te. Okej, jest waza, jest naszyjnik. Uchwyt parasola. Teraz idzie uderzyć, nie, posłuchać jak ktoś uderza w gong. Ło! Dobra, teraz idzie zjeść hot doga. Tę miskę, ten tłuszcz powinienem wziąć do czegoś. A, tu jest miska, przegapiłem miskę. Bo ja ten tłuszcz powinienem nabrać do miski. I teraz tak, o kurwa, tu sąsiado idzie. Jestem na krawędzi, nie? Dobra. I teraz tak. On yy, tutaj wozi Olgę i... I co my chcemy tu zrobić? Na pewno chcemy tłuszczu wziąć do miski. Nie mam pojęcia, jak, bo to mu powinniśmy sabotować, bo... Mhm. Bo tak, yy, temu powinniśmy... Aha, tobie musimy dać misia. Dobrze, i ty nam dasz konfetti. I konfetti dajemy do hot doga, to na pewno.
<laughs> Za tłusta, jest gruba szmata. Dobra, tutaj będzie napierdalał sobie cegłówkę. To trzeba tłuszczem posmarować, to trzeba przeciąć, ale zaczniemy od początku. No i dobra, zaraz, bo mam pięć przedmiotów tylko, a jest sześć monet aż. Więc coś pomijam chyba. Odnoszę takie wrażenie, dobra. No bo tak, tutaj podmieniamy mu cegłę na prawdziwą. Tak jest, i połamie realistyczny pokaz karate. A można tłuszczem to na przykład zrobić? Tak. Sąsiad dostanie porządną nauczkę, dokładnie tak. Jeżeli chodzi o to miejsce, to tutaj temu panu, mniej więcej to pamiętam jeszcze tę grę. Temu gościowi pałkę przedłużamy. Dokładnie, jest przedłużona pałka. I on dostanie knockout. Dalej idzie sprawdzić tę kolię. Okej. Tutaj wpierdalamy konfetti. I kiedy zje hot doga, to hot dog mu wybuchnie w ustach. Cóż, kradzież należy ukarać, prawda? No słusznie, nie ma nikogo na tym, więc nasmarowana riksza, realistyczny pokaz, przedłużona pałka. I ty przedłuż swojego penisa! Mój urósł w trzy miesiące o siedem centymetrów. Super reklamy na stronach porno dla wszystkich ludzi z problemami z sobą. Nożyce. Dobra, zaczyna się pokaz, szybko. I natłuszczmy jeszcze wazę. O, wyjebał się na głupi ryj. <laughs> Jeb go! Dobra, i waza też jest natłuszczona. Poluzowany naszyjnik. Dobra, idzie na pokaz karate, sąsiado. Jest gałgan największy. To jest głupek. Zajebiste. To jest taki po prostu kwintesencja bycia gałganem ten sąsiad, że on nie zwraca uwagi na nic po prostu, co my mu żeśmy popodmieniali. Jest takim głupkiem totalnym. To jest w ryj dostaje. Jak można nie zauważyć, że ta pałka jest taka długa po prostu i to zostanie w głupi ryj swój za karę, za bycie gałganem. Jeszcze wie, został mu się głos obniżył. A klikając na sąsiada możemy przenieść to, nawet nie wiedziałem. A klikając na Woody'ego możemy na Woody'ego przenieść wzrok. Będzie super smaczny hot dog. To za gałgan największy. I to się chyba naszyjnik mu się poluzuje, on się przestraszy i wpierdoli się w jeszcze wazę. I się na niej poślizgnie i mu się stłucze na mordzie i będzie koniec sąsiadeiro naszego.
Pęk! I klapka zjadł. Ha. Tak jest, kurwa! Den, den, den. Woohoo! Oh yeah! Oh yeah! I tak oto, komu dzwoni gong za nami? Następnym poziomem jest Ping Pong Fucjusz. Olga z synem wybierają się na plażę, a sąsiad jak cień podąża za nimi. Wieloryb na plaży. Sąsiad nie znosi chłopca, jak tylko może uprzykrza mu życie. Oczywiście nie przeszkadza mu to w zalecaniu się do Olgi. Ale Woody wkrótce go zdemaskuje. Pięć monet do zdobycia na tym poziomie, ale Ping Pong Fucjusza przejdziemy sobie już jutro na kolejnym odcinku Sąsiadów z Piekła Rodem. Jeżeli chcecie więcej, więcej, więcej odcinków, a ten wam się bardzo podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, moi kochani. Widzimy się już jutro. Sąsiedzi z Piekła Rodem, trzymajcie się, cześć! Hej!